Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Szczypson, a dzisiaj jesteśmy oczywiście na Kidowicach. Słuchajcie, mam wam do pokazania bardzo fajną rzecz, ponieważ tak jak powiedziałem, musimy zrobić yy, tam to piętro w gangu chłopaków, tam na, tej, na wysokości tych główek i tam wyżej. Ja spytałem się was, co powinienem zrobić w gangu chłopaków, jak powinno wyglądać tamto piętro, co tam się powinno znajdywać i daliście mi naprawdę bardzo dużo fajnych propozycji w komentarzach, za co wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Jakby co, czytam komentarze, nie przypinam serduszek, bo czasami jest tak dużo tych komentarzy, że ja po prostu tak szybko przelatuję, żeby zobaczyć te wiadomości, bo niestety czas mnie goni, ale słuchajcie, możemy się umówić tak, że dzisiaj każdy komentarz, który pojawi się pod tym odcinkiem, dostanie ode mnie serducho. Zobaczymy, ile osób da radę tak naprawdę zostawić te, to serducho, więc koniecznie taki pakiet zostawcie. Łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakiś komentarz, a ja wam przypnę serducho i będzie naprawdę bardzo miło. Dobra, słuchajcie, dzisiaj pokażę też ten, ten wieżowiec Dave'owi. Nie wiem, czy Szymonowi też, czy, czy Szymon będzie, bo nagrywam to o godzinie czternastej, co oznacza, że yy, jeżeli Szymon wróci ze szkoły yy, w miarę szybko, to, to nagram to z nim. Jeżeli, jeżeli będzie później, no to, to niestety nagram to tylko z Dave'em, ale Szymon też jakby co zobaczy to za jakiś czas i zobaczy, jak wyszło to piętro. Bo ja już je na przykład zbudowałem, nie? Bo to jest, myślę, że dosyć ważne, że to nie jest tak, że ja będę je teraz budować, tylko ja już je zbudowałem, bo potrzebowałem trochę czasu, potrzebowałem trochę weny, ale naprawdę moim zdaniem wygląda świetnie, więc uwaga, lecimy sobie wyżej, zobaczmy teraz każde piętro po kolei. Najpierw tak, Szymona piętro, jak widzicie, wygląda w ten sposób. Całkiem ciekawe to ma, mi się nawet podoba to jego piętro, ma naprawdę fajny klimacik tutaj. Fajne ma te okna, fajny pomysł z tym, że ma taki przedziałek pomiędzy. No i z tej strony okno pełne, w którym ma sobie tutaj wgląd na wioskę, bardzo fajnie. Dobra, idziemy wyżej. Wyżej oczywiście moje piętro, które mi się mega podoba i uważam, że jest super piętrem i pasuje do mnie jak mało co. No i oczywiście ten obraz od was, serdecznie wam za niego dziękuję, bo szczerze wydaje mi się, że to jest jeden z lepszych obrazów, jaki mamy tutaj na, na Kidowicach, bardzo mi się podoba. Dobra, lecimy wyżej, zobaczyć, jak wygląda u Dave'a. U Dave'a sytuacja taka, on też tutaj ma piękny obraz, tu wszystko fajnie u niego wygląda, ma wyjście, żeby móc elytrą wylecieć. On już, on już jest jakby na takiej wysokości, że mu się to opłaca, ale słuchajcie, to nie tylko na tym piętrze jest wyjście na elytrę, ponieważ wyżej również to będzie. No i jak widzicie, tak właśnie to wygląda e, tutaj, a uwaga, teraz lecimy zobaczyć, jak będzie wygląda, jak wygląda piętro, e, które jest wspólne i to jest, uwaga, nasza zbrojownia. Tutaj nie ma żadnego okna, ponieważ zbrojownia musi być ciemna. W zbrojowni nie można widzieć, co się znajduje. Tutaj znajdują się na dany moment zbroje netherite'owe, jeszcze nie ulepszone, ponieważ niestety, po pierwsze, nie mam takiego levela, żeby móc ulepszyć, muszę trochę pohandlować z wieśniakami. E, po drugie, poza, poza jakby tym levelem potrzebuję również fajne enchanty, więc to wszystko trochę nam czasu zajmie. Tak samo tutaj mamy złote jabłka i e, tarcze razem z mieczami, które miecze w ogóle diamentowe jeszcze brakło netherite'u, żeby zrobić, więc po prostu póki co wygląda to tak, ale to się będzie wszystko rozwijało i będą tutaj za jakiś czas lepsze rzeczy. No i co? Mamy tu jakieś szafeczki, żeby móc coś schować, żeby móc sobie coś ulepszyć. Tu mamy te, jak to się nazywa, e, kowadło, mamy crafting, bo crafting jest potrzebny do ściągania enchantów, aczkolwiek to powinno, wiecie co, nie powinno to być tutaj, jednak się kurczę pomyliłem dając to tutaj w tym miejscu. Powinno to być wyżej, ponieważ tutaj mamy enchant i mamy nasze sekretne skrzynki. I teraz tak, jeżeli chcemy tutaj mieć to, to dajmy tutaj w tym miejscu i możemy z tego zrobić, a nie, tutaj bym tego nie mógł rozwalić chyba. Dobra, zabierzmy to jeszcze raz i może zróbmy tak, że damy to w tym miejscu. Niech to będzie tutaj, ponieważ tutaj będziemy mogli ściągać teraz za pomocą tego enchanty.
Bo tutaj jest enchant, więc jakby to powinno być w tym miejscu. No i mamy skrzynki. Tutaj jest skrzynka, w której trzeba ustalić kod, tutaj jest skrzynka, w której trzeba ustalić kod, ale to są skrzynki od Dave'a i od Szymona, oni sobie to ustalą. Ja już swój kod mam, yy, dałem sobie moją datę urodzenia. To jest najprostszy kod, wiecie, tak jakby jak ktoś go odgadnie, to wtedy go zmienię, dobra? Ale póki co jest taki, proszę nie mówcie nikomu, jaki mam kod. No ale moja data urodzenia, więc tak wygląda dojście do tej mojej skrzynki. No i w ten sposób wygląda tak naprawdę gang chłopaków. Ale to nie wszystko, ponieważ to jest piętro magazynowe, a jest jeszcze piętro na samej górze, które jest piętrem konferencyjnym, gdzie powiedzieliście, żebyśmy zrobili takie coś jak stół, na którym będzie mapa Kidowic i będą dookoła krzesła, gdzie będziemy mogli rozmawiać. I tu będziemy mieli swoje spotkania. Tu jest książka, żeby móc sobie swoje notatki zapisywać. E, tu mamy jakiś stolik, żeby móc sobie na tym stoliku na przykład położyć ziemniaka, aczkolwiek teraz sobie właśnie nie trafiłem. No i co? Jest mój stolik, jest stolik Szymona i jest stolik Dave'a. Są nasze zdjęcia z tyłu, czyli Dave, ja i, e, i Szymon. Jest również piękna, duża mapa, jak widzicie, więc bardzo fajnie widzimy tutaj elegancko, jak idzie sobie mur, który trzeba będzie dokończyć. No i będzie trzeba z tej strony również ten mur zrobić, żeby on to jakoś tak zahaczał. No tu mamy, tu jest tak ogromny teren do zabudowania, że serio, tu coś musi powstać, nie? To jest, to jest, to tam jest ogromna ilość miejsca, aczkolwiek tutaj ta brama kończy się w tym miejscu, aczkolwiek zastanawiam się, czy nie będzie dobrym pomysłem pociągnięcie jej tutaj w ten sposób, zahaczenie o, te, o ten fragment tutaj wzdłuż tej góry i żeby zamknąć to w tym miejscu dopiero. Ale to może przyszłościowo, póki co nie mam pomysłu, co byśmy mogli tutaj w tym miejscu zbudować, ale mam pomysł, co moglibyśmy tu zbudować i e, może za jakiś czas coś pobudujemy i tak dalej. Ja kilka pomysłów mam, więc myślę, że prędzej czy później taki pomysł zostanie zrealizowany przeze mnie i myślę, że to całkiem fajnie wyjdzie. No i słuchajcie, tak wygląda to nasze piętro. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mi się osobiście podoba i uważam, że jest naprawdę fajne. Musimy jeszcze zrobić reakcję Dave'a. Jak będzie tylko na serwerze i może Szymon też się zgarnie, zobaczymy. No i, yy, no i dajcie znać, co wy sądzicie o tym, nie? No moim zdaniem... Moim zdaniem gang chłopaków jest już w tym momencie uzbrojony bardzo dobrze. Wygląda to wszystko naprawdę bardzo fajnie e, i bardzo mi się podoba ta nasza zbrojownia. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, a ja robię cięcie i widzimy się za chwilę, jak będzie Dave. Dobra widzowie, jest już Dave na serwerze, czekajcie, idę do niego, bo gdzieś tutaj chyba koło siebie na chacie był. E, zobaczymy, czy, czy jest tu, halo, halo, czy widzę tu gdzieś nick? Nie widzę nick. O jest! Witam cię, panie Dawidzie!
Halo!
E, co tam u ciebie słychać? Dlaczego ja nie widzę twojego niku? Co się stało? Coś mi się zepsuło. Dobra, nieważne, słuchaj.
A nie wiem, no.
Chodź, muszę ci coś pokazać, zapraszam za mną, ponieważ ostatnio zleciłeś mi...
Widzę cię. Oj, gdzie?
O, zleciłeś mi ostatnio, żebym dorobił piętro w naszym gangu chłopaków.
A, no i zrobiłeś?
Dorobiłem. Jest, wygląda już, jest fantastymiczne.
Kurde, no dobra, no to poka, poka, poka. To ostatnio zrobiłeś jedno, tak?
Czy tam fantastyczne. Zrobiłem dwa dokładnie piętra, ponieważ tam jest jedno, które jest zbrojownią, a drugie wyżej to jest miejsce, w którym mamy naszą, prawda, nasze miejsce do spotkań i innych takich rzeczy.
A.
Więc uwaga, zapraszam tutaj.
Pokaż.
Tylko żebyś wyszedł w odpowiednim momencie. Uwaga, tu jest twoje... O, jeszcze wyżej o jedno, dobra, tu.
O kurde, ale ładne.
Okej. Tak to wygląda. Mamy naszą zbrojownię, póki co zbroje jeszcze nie są ulepszone, bo, bo nie stać mnie było na to, żeby je ulepszyć, nie mam levela tyle. Eee, I też tu trzeba... Masz netherite tu trochę?
Nie mam w ogóle. Nie mam nic, ja mam dalej te.
Bo, o kurczę, właśnie, bo obróciłem. No ja właśnie, ja właśnie miałem tylko tyle, ile, ile, ile tutaj udało mi się na tę zbroję zrobić, a na miecz już mi się nie udało, ale tak to to wygląda. E, tutaj można by było w tym miejscu trzymać jakieś miejsca, znaczy nie miejsca te, trzymać, jak to się nazywa, książki na enchant, żeby sobie enchantować.
Eee!
E, tutaj są na dole te, e, jak to się nazywa? Kowadło.
Ty, ty widziałeś, co ty kupiłeś?
Co?
Wejdź w to.
A te... Co?
No wejdź w to.
Co?
No jak? No pa.
O kurczę.
Mi to bije normalnie.
Co? Ale dobra, to ja nawet nie wiedziałem, że to jest takie coś, ale to mnie, czemu mnie to nie bije?
No bo ty jesteś właścicielem pewnie.
Co? Dobra, no to będę, to będę musiał, będę musiał podmienić je na zwykłe w takim razie.
Słyszysz, to prądem jej trzaska, kurde. <laughs> Co to jest?
Ej, dobra, to ja nawet nie wiedziałem, że, że pod napięcie można mieć te, kurczę, płotki.
Coś ty, kurde, skąd ty żeś to wytrzasnął w ogóle?
Ej, no ze sklepu, w kit sklepie to znalazłem.
Co to jest, ty?
No dobra, no to w takim razie będzie trzeba to podmienić, będzie trzeba to podmienić w takim razie.
Ja!
No, a tu, tutaj wyżej, no to, to ja to podmienię.
Panie, jak to bije! Dużo, z trzy serca.
Tutaj wyżej y, są skrzynki, tu jest twoja skrzynka, możesz sobie ustawić swój kod.
Nie mogę. Nie jest moja.
Bo to jest moja. Masz główki nad tym.
No właśnie.
A, ta nie jest twoja.
No nie, no w, w samym klikam. No.
Dobra, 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 to czekaj, czekaj, już ją rozwalam. Ej, czy ja mogę ją rozwalić?
O, dobre pytanie teraz, co?
Ej, no nie, nie gadaj!
Ja, to żeś tościor zrobił, kurde.
Ej, czemu nie mogę tego rozwalić?
No. Ej, ciekawe, nie? No nie idzie w ogóle.
Czekaj, a może, a może ja muszę ustawić tutaj jakiś kod po prostu. I teraz będę mógł ją rozwalić, że ona jakby była zabezpieczona czy coś? No nie no, stary, kopię...
Nie, no nie działa.
A czekaj, ja rozwalę pod... No nie! Ej, dobra, dlaczego ja tej skrzynki nie mogę...
Yeah.
Dobra, stary, coś się zepsuło, nie?
<laughs> No, coś jest nie tak. Trzeba to będzie wykminić. No dobra, zostaw na razie, no.
No, ale to będziesz miała, to będziesz miał skrzynkę, nie?
Będziemy...
E, tu enchant.
Pewnie jest coś, czym się da to zniszczyć, no. Enchant, no. Enchant się przyda.
Enchant, enchant po to, żebyśmy mogli sobie tutaj coś enchantować, żebyśmy po prostu, żeby to było miejsce samowystarczalne, żeby, żeby tu się dało po prostu...
To jest na trzydziesty?
E, tak, jest na trzydziesty, sprawdzałem.
Dobra.
Jest jak najbardziej, jest jak najbardziej na trzydziesty.
I co, i to tyle. A tutaj tu zablokowałeś okna.
Yy, tak, tu nie ma okien w ogóle, bo na tym, na tym, na tym poziomie, na którym jesteśmy, są główki nasze, więc tu nie można w ogóle okien zrobić.
No ale to jest to najwyższe, no to, no to tutaj to...
Nie, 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 tu, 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 chodź, tu. Jest jeszcze wyżej.
Aha, to jest jeszcze jedno.
Bo to jest takie półpiętro, a teraz lecimy wyżej. I tu na samej górze mamy miejsce naszych obrad, naszych spotkań.
O kurde.
Patrz, zrobiłem takie coś, że masz stolik, gdzie masz książkę na notatki.
No.
Obok stolik na to, żeby sobie postawić ziemniaka. No i, i masz, elegancko, nie?
Fajne, fajne, no.
No i mapa oczywiście Kidowic piękna, nie? Co sądzisz o mapie?
Nie, to jest... No mapa ładna, no podoba, podoba mi się Kidowice z góry. Bardzo ładne.
Fajne są, nie?
Jakie zdjęcie, kurde, szybka, co jest?
Ej, co jest? Ej, dlaczego ja tu nie widzę zdjęcia żadnego? A widziałem.
A to ja widzę Szymona. Ja widzę Szymona, no widzę.
Ej, dobra, coś mi się zbagowało, dobra, coś jest, coś jest i tak tutaj, że tak powiem, widzowie z, yy, z Minecraftem, coś mi się zbagowało, widzę, że może jakieś mody mi się nie do końca wczytały, no ale tu było zdjęcie Szymona, a teraz coś mi się po prostu zepsuło, no fuck, ale ty widzisz to zdjęcie.
Tak, widzę je, no, normalnie.
Dobra, czyli to po prostu ja mam jakiegoś buga, widzowie, nieważne. Dobra, jak oceniasz yy, cały ten wieżowiec teraz, w sensie jakby te, te dwa ostatnie piętra?
Wydaje mi się, że chyba dycha, no nie wiem, no mi się bardzo podoba. No jest miejsce, gdzie można usiąść.
Moim zdaniem, no moim zdaniem to jest najlepszy wieżowiec, jaki kiedykolwiek zbudowaliśmy, nie?
Wszystko jest w sumie, no.
I obrady tutaj, tutaj będą genialne.
A to na pewno, to jest, wiesz co jest ważne też?
No.
Że pierwszy, to jest pierwszy wieżowiec chyba w historii w ogóle wiosek na YouTubie, który ma faktycznie jakieś zastosowanie konkretne. Że to nie jest wieżowiec, że tylko wygląda, tylko że ma zastosowanie, nie?
To prawda i tak, i, i, i jest bardzo, bardzo rozbudowane w środku, bo tutaj jakby nie było, każde piętro jest zrobione w tym momencie.
Tak.
Czekaj, aż się przejdźmy po wszystkich piętrach jeszcze raz od, od dołu.
Jest po coś, nie? No, no.
Na samym dole recepcja pięknie wyglądająca. Jest tutaj pani Grażynka, czy jak ona się tam nazywa. Nie wiem jak, nie ma w ogóle żadnego, żadnej nazwy, ale pięknie to wygląda. Piętro wyżej. Szymon, ja sobie sprawdzałem właśnie jego tutaj poziom i on naprawdę ma bardzo fajny, mi się nawet podoba. Fajny, zwróciłem uwagę dopiero po czasie na to, że ono jakby sobie tu kolor, kolorystycznie te sztandary dał.
Tak, no.
Nie wpadliśmy na to, ani ja, ani ty chyba, żeby dać sztandary sobie. Nie, chyba że ty dałeś.
Tak, no, zrobię sobie to sam. Nie, nie, nie dawałem.
Bo ja na to nie wpadłem, ja nie dałem tego. No więc tutaj mamy to jego piętro. Moje piętro, tak jak mówię, bez sztandarów, ale za to z pięknym obrazem widzów. Eee, no i oczywiście twoje piętro, e, również piękne, z, z idealnymi szafkami, które są moje ulubione.
No i co tu powiesz, no i co tu powiesz? Nie działają, nie działają.
<laughs> Które nie działają. No i tu też bardzo fajne, bardzo masz fajne, że masz jako jedyne okno w tą stronę. Bo nikt inny nie ma, ale tylko, tylko u ciebie to ma jakiś sens, bo my byśmy bardzo mało widzieli, gdybyśmy z tej strony sobie zrobili okno.
No, wy nie macie we dwóch, nie?
No i tak to, no i tak to wygląda. No i co? Piętro wyżej, czyli nasza zbrojownia, widzowie. Jeszcze wyżej mamy miejsce, w którym robimy sobie enchanty, no i na samej górze oczywiście miejsce do rozmów. Czyli tak jak napisaliśmy, napisaliście mi zresztą w komentarzach, żeby tak właśnie zrobić e, ten wieżowiec, tak zrobiłem. E, mamy to miejsce do rozmów, no i piękny wylot, żeby móc lecieć na całe resztę Kidowic. No dobra, słuchajcie, kończymy ten odcinek. Dzisiaj Szymona niestety nie mogło być, ponieważ on jeszcze jest w szkole, ale spokojnie pokażemy też mu to i może na jakimś odcinku zrobimy szybko jego reakcję na ten wieżowiec i zobaczymy, co on na to wszystko powie. A póki co to tyle, trzymajcie się, cześć!